Gdy tylko dowiedziałem się, że powstaje kolejna książka na podstawie świetnej gry Wiedźmin, a autor oficjalnie przyznaje się, że w gry nie grał, postanowiłem przeczytać i sprawdzić, jak to wyszło. Doskonale rozumiem, że nie jestem wiarygodny jako recenzent, ponieważ nie wymachuję egzemplarzem książki przed kamerą, ani nawet w tle nie mam regału pełnego książek. Ale no musisz mi wybaczyć ten ewidentny brak przygotowania. Książka przybliża nam losy świeżo upieczonego Wiedźmina o imieniu Geralt, którego przedstawiać nie trzeba. Całość pod kątem fabularnym posiada wyraźny początek, koniec oraz motyw, ale czytanie przypomina powrót Jaskra z sobotniej imprezy, czyli od karczmy do karczmy, tylko że w Rozdrożu Kruków wątek główny przeplatany jest mniejszymi przygodami bliskimi formą do opowiadań. Historia składa się z oddzielnych segmentów, które spokojnie można byłoby wyciąć i potraktować jako niezależne opowiadania, co według mnie jest świetnym zabiegiem, ponieważ Sapkowski odnajduje się w krótkiej formie. Co istotne, każde to opowiadanie zawiera w sobie jakiś element będący częścią większej układanki, czyli głównej fabuły. I im dalej w las, im dalej w książkę, tym więcej brakujących elementów otrzymujemy. Brawo! Fajna, przemyślana i spójna konstrukcja. Nie chcę zdradzać fabuły, bo i po co, ale powiem za to, że autor zgrabnie ograł nieśmiertelność Geralta. Skoro wiadomo, że Geralt nie umrze, należało poszukać w innym miejscu stawki, jakiegoś ciężaru emocjonalnego oraz nie przesadzać z patosem czy intrygami. I to się udało. Całe szczęście nie doświadczamy tutaj walki o losy świata, no w końcu Geralt jest młokosem. Cieszę się, że autor nie próbuje udawać, że Wiedźminowi cokolwiek zagraża. Ale to nie jest tak, że książka nie ma żadnego napięcia, bo w zamian za Geralta widmo zła, jakiejś krzywdy wisi nad głowami postaci drugoplanowych, które łatwo polubić, a co więcej, od samego początku, poprzez przemyślaną narrację, jesteśmy wciągnięci w coś na zasadzie śledztwa, ponieważ podczas lektury przyjdzie nam odkryć kilka tajemnic, poznać prawdę o interesujących ludziach i wydarzeniach. Brawo! Tempo jest dobrze rozłożone i sprzyja naszej relacji z Geraltem. Otóż w Rozdrożu Kruków towarzyszymy Wiedźminowi przy wielu zleceniach. Ja czułem, że rzeczywiście jestem na słynnym wiedźmińskim szlaku. Zakosztowałem życia w siodle, a przecież leżałem pod kocykiem, popijając herbatkę. Odnośnie samego Geralta jako postaci też byłem ciekawy, jak to Sapkowski ogra. No bo młody Geralt to z jednej strony Geralt, jakiego znamy, no ale z drugiej strony to nie może być jeszcze Geralt, jakiego znamy. I tutaj też chcę pochwalić autora, ponieważ widzimy u Geralta pewne cechy, które znamy, Ale ów cechy jeszcze nie do końca zdążyły się rozwinąć. Dla przykładu Geralt jest małomówny, ale jeszcze nie jest mrukliwym marudą. Geralt też chętnie chłonie książki, chłonie wiedzę, ale słyszymy, że posiada braki w edukacji. Innymi słowy, całkowicie kupuję to, że glina, z której został ulepiony młody Geralt, po jakimś tam czasie da nam prawdziwego Geralta. Kupuję to, że pod wpływem różnych przygód, trudności i doświadczeń ten młody Geralt wyrośnie na Geralta z Rivii. Co się tyczy dialogów, humoru, opisów, konstrukcji świata i postaci drugoplanowych. Mamy tutaj do czynienia ze stylem Sapkowskiego, czyli wysoki, a nawet bym powiedział mistrzowski poziom literacki. Dialogi bywają cięte, wypełnione trafnymi spostrzeżeniami oraz nieoczywistym humorem. Podobnie opisy. I tutaj przytoczę przykład, gdy Geralt pierwszy raz widzi suknię kurtyzany. Nieobeznany ze sztuką damskiego krawiectwa Geralt nie mógł wiedzieć, że materiały czarnej sukni Pampinei Monteforte to szyfon prześwitujący, muślin i krepa. Nie wiedział też, że wielką sztuką jest uszyć suknię tak, aby zakrywała odkrywając i na odwrót. Geralt nie wiedział też, co to jest kwintesencja kobiecości. Ale co z tego, że nie wiedział, skoro widział. Czyta to się dobrze, jak to Sapkowskiego i z wielkim zainteresowaniem. I to jest właśnie element stylu pana Sapkowskiego taki nie do podrobienia, że nawet coś z pozoru nieistotnego może być genialnie opisane. Na przykład sposób, w jaki pewien wójt wypina brzuch na początku książki. Postacie drugoplanowe po kilku zdaniach momentalnie ożywają w naszej wyobraźni. Autor cechuje się niezwykłą lekkością w budowaniu obrazów w głowie. Ja na przykład przez dobre kilka minut nie potrafiłem wyrzucić z umysłu sposobu na ogrzewanie stóp zaprezentowanego w książce, który w ogóle pomimo akcentu humorystycznego bardzo dobrze oddawał również realia i prozę życia pewnego pastuszka. Jak to u Sapkowskiego, podczas czytania musiałem korzystać ze słownika i to ponad 10 razy. Dla przykładu nie wiedziałem, co to szlemie, czym są szmuklerskie guziki albo czym są solone wiuny. Dowiedziałem się również, czym różni się barka od szalandy. Obfitość i kwiecistość języka pana Andrzeja zawsze robiła na mnie dobre wrażenie. Dwa razy wybuchnąłem śmiechem tak na głos, a momentów, gdzie czytałem z wyraźnym bananem na twarzy, no nie brakowało. Pan Andrzej puszcza oczko dla fanów i to wiele razy. I to nie jest chamski fanserwis, co to to nie.
Z książek dowiadujemy się na przykład, skąd wziął się wiedźmiński kodeks i dlaczego każda płotka nazywa się płotka. I w ogóle ten dialog o plotce przy okazji nawiązuje mocno do naszych czasów. Autor kilkukrotnie komentuje naszą rzeczywistość, ale nie nachalnie, nie stara się umoralniać, to są komentarze pełne wyczucia i takiego zdrowego dystansu. Poza tym czytając bardzo często miałem takie: a no tak, to stąd się wzięło to i to, no jasne. I myślę, że fani będą naprawdę zadowoleni z wielu smaczków. Jeśli miałbym się do czegoś przyczepić, to są tylko dwie rzeczy, ale musiałbym tutaj zaspoilerować. Także nie, wycofuję się. To nie są wielkie zarzuty, raczej drobne nieścisłości i odpuszczam, bo nie ukrywam, czytając o tym, jak koty i dzieci reagują na wjeżdżającego do miasta Geralta, dotknęła mnie nostalgia. Poczułem ukłucie dawnych lat, gdy czytałem pierwszy raz opowiadania. No coś wspaniałego. Podsumowując, to nie jest książka, przy której będziesz płakał ze wzruszenia albo wstrzymywał oddech podczas wartkiej akcji. Ale to nie jest też zarzut, bo Rozdroże Kruków nie aspirują do tego, aby konkurować z, powiedzmy, sagą. No nie mogą konkurować, bo nie ma tutaj tej stawki i tej stawki nie może być i autor jest tego świadomy, dlatego napisał dzieło wielce angażujące, dostarczające mnóstwa pozytywnych emocji, dzieło, które pozwoli ci jeszcze raz potowarzyszyć Geraltowi podczas przygód. I dla mnie to jest wystarczający powód, aby przeczytać. Bawiłem się rewelacyjnie. Jeśli jakimś cudem pan Andrzej obejrzałby tą recenzję na tym malutkim kanaliku, to chcę powiedzieć, że uwielbiam, a może nawet kocham pana twórczość i w dużym stopniu ona przyczyniła się też do mojego pisania. Pozdrawiam, hej.